Witam Państwa i zapraszam do obejrzenia najciekawszych fragmentów pokazowego turnieju snookera Hot Shots Masters Zielona Góra 2010. W tej pokazowej imprezie obok najlepszych polskich zawodników Marcina Nitschke, Krzysztofa Wróbla, Michała Zielińskiego czy Adama Stefanowa wzięli również udział dwaj znakomici snookerzyści z Wielkiej Brytanii, były mistrz świata Shaun Murphy, który tytuł wywalczył w 2005 roku, i kolejny znakomity zawodowiec Mark Selby. Będzie więc okazja, by sprawdzić, jak grają sławy snookera, a także poznać reguły tej ciekawej gry.
W snookera może grać każdy. Snooker podnosi bardzo mocno koncentrację, uczy młodych ludzi strategii, podobnie jak szachy. No i trzeba o tym powiedzieć, jest jedną z najtrudniejszych dyscyplin na świecie.
To jest bardzo fajna, spokojna rozrywka w takim sensie, że wymaga pewnego skupienia, można sobie porozmawiać przy tym. Bardzo, bardzo, bardzo przyjemna rzecz. No i wymaga tej precyzji, skupienia, że rzeczywiście jeśli uderzenie wyjdzie dobrze, to się czuje taką satysfakcję, że w punkcik idealnie weszło. Ciężko nie rozpoznać, czy wyszło, czy nie, bo jeśli się udaje, to jest się nagradzanym brawami.
Subtelność snookera, jego taka eklektyczność, można by powiedzieć, to dodaje jeszcze smaku, no i przede wszystkim powagi temu sportowi. To jest po prostu coś, czego się nie da tak na dobrą sprawę słowami opisać. To jest po prostu pozostające w sferach emocji, połączonych właśnie ze wspaniałym jakimś logicznym podejściem do sukcesu i do zwycięstwa.
Gra polega na wbijaniu bil, na przemian czerwona z kolorową. Mamy na stole 15 bil czerwonych, 6 kolorowych. Są one odpowiednio punktowane. Wygrywa ten, który zdobędzie w danej rozgrywce więcej punktów. To jest frame i mecz to jest gra do jakiejś określonej liczby frame'ów. Punktacja 1 czerwona i kolorowe odpowiednio żółta 2, zielona 3, brązowa 4, niebieska 5, różowa 6 i czarna 7. Żeby móc wbijać kolorowo, trzeba najpierw wbić czerwoną. Po wbiciu kolorowej W momencie, jak są jeszcze czerwone na stole, wraca kolorowa na swój punkt i gramy dalej. Najlepiej wbijać kolorowe czerwona, czarna, czyli 1, 7, 1, 7. Wbicie 15 czerwonych z czarną i zczyszczenie koloru to jest maksymalny break, marzenie wszystkich snookerzystów, czyli 147. Takich zawodników w Polsce, którzy mają ten maksymalny break, mamy 3. Ci zawodowcy, którzy przyjadą, już mają po kilka takich breaków, także zobaczymy.
Przebywałem na Światowej Lidze Snookera w Sheffield. Jak widziałem, w jaki sposób Światowa Federacja działa, organizuje tego rodzaju imprezy. Nie ukrywam, że przyjechałem tutaj do Centrum Rekreacyjno-Sportowego, kiedy się budowało. Pomyślałem sobie, fajnie by było zrobić taki turniej w Zielonej Górze. Pojechałem na jeden z eliminacji do Mistrzostw Świata, porozmawiałem z zawodowcami, powiedzieli: Marcin, nie ma problemu, przyjedziemy.
Dzięki temu, że tego typu imprezy powstają, młodzi zaczynają grać, bo niestety na starych zawodników, wiadomo, już nie można liczyć. Trzeba po prostu inwestować w młodzież. To jest właśnie taka inwestycja w młodzież, którzy widzą to i chcą, mają czas i poświęcają się temu i naprawdę mamy młodzież, która już nieźle gra na arenie międzynarodowej.
Na pewno jest to największa tego typu impreza w Polsce. Takiego czegoś jeszcze nie było na takim pięknym obiekcie. Na pewno każdy młody chłopak chciałby zagrać w takim turnieju i będzie miał większą motywację, żeby trenować. Mi się to udało, jestem bardzo szczęśliwy.
Świetna sprawa.
Takich sześć zostało napodarowanych.
Fajnie, że w Zielonej Górze odbywa się tak duże wydarzenie.
To są akcesoria firmy Stihl i również będzie można je zdobyć w godzinach między 17 a 19.
Mamy dwóch najlepszych zawodników świata, czołową czołówkę Polski w snookera.
I wiele nie trzeba robić.
Także super. Z tego, co słyszałem, dużo sprzedanych jest biletów.
Trzeba po prostu być i mieć przy sobie bilet, bo w tym losowaniu nieistotne, ważne, żeby był ten bilet zakupiony do dziś, do godziny 16, a w godzinach między 17 a 19 odbędzie się to losowanie.
Bardzo fajna impreza. Na pewno jest to kolejne doświadczenie. Mieliśmy już niejednokrotnie możliwość zagrania z takimi gwiazdami, natomiast przy tak dużej publiczności, na tak świetnym obiekcie jest to jednak jeszcze doświadczenie.
Dziś również będziemy licytować medal, który został